No i błotniczek do Mercedesa kupiony, bardzo ładny, elegancki, zamiennik. Niedrogo, tylko jest jeden problem, mianowicie to jest błotnik z miejscem na kierunkowskaz, a ja kierunkowskazu w tym samochodzie nie mam. Blaszka z Passata już przygotowana, z niej będziemy wycinać formę, przyłożymy, przymierzymy i to będzie element do wspawania. No, łateczka na zaspawanie otworu już jest wycięta, widzimy, będzie spawanie na styk. No i co? Zaraz próbujemy, jeszcze to doczyścimy i będziemy wspawywać. No i pierwsze spawy za trzy, dwa, jeden. No i pierwsze spawy już za mną, po dłuższej przerwie. Tutaj z lewej strony troszkę mi wypaliło dziurę, ale to nic, zaraz to poprawimy. Już można, można zaraz lecieć dalej. Mamy tutaj wstępnie nasmarkane, łatka jest spawana. Oczywiście zaraz jeszcze oszlifuję i te elementy, gdzie jeszcze trzeba będzie dospawać, no to jeszcze poprawię. Oczywiście troszkę się, może tutaj nie widać, ale blacha się sfalowała, no ale ja też się nie, nie łudziłem, że obejdzie się bez szpachlówki, w końcu jestem amatorem. No i taki jest efekt tej pracy. Nie jest dobrze, co prawda nie jest też źle. Można powiedzieć, że jest średnio, czyli super. No, wiadomo, że na to jeszcze troszkę szpachlówki pójdzie, no bo też, tak jak powiedziałem, nie jest idealnie. Na razie to tylko neutralizator rdzy, a resztą zajmiemy się później.